Witam Was dzisiaj. Zostałam poproszona przez jedną z uczestniczek NaukOVO, żeby wyjaśnić kwestię salmonelli, bo wspominałam kilka razy o stałym nosicielstwie tego drobnoustroju przy okazjach innych, tak? No i to jest faktycznie rzecz wcale nieprosta, z oczywistych względów intrygująca i dlatego sobie dzisiaj przez chwilę dosłownie porozmawiamy o salmonelli. Po pierwsze jest tak, salmonellę odkryto pod koniec dziewiętnastego wieku, w czasach, kiedy jak ktoś odkrył jakąś bakterię, to sobie ją mógł nazwać swoim imieniem, dziś czy nazwiskiem. <laughs> Dziś już tego nie wolno robić. Tak zdecydowała już dobre czterdzieści lat temu prawie Komisja Nomenklaturowa Mikrobiologiczna, taksonomiczna. Natomiast ona się nazywa od nazwiska pana Salamona, Salmona, który był weterynarzem amerykańskim, odkrył tą bakterię. I teraz problem z salmonellą jest taki, że oczywiście my ją znamy ze słyszenia z tego powodu, że wywołuje no, stany zapalne jelita, tak? I biegunki, czasami poważne. Tak się nam kojarzy i to jest prawidłowe skojarzenie. Natomiast <clears throat> salmonelli rozliczne są, uwaga, serotypy. Bo rodzaj salmonella ma tylko dwa gatunki. Jeden się nazywa, żeby tu Was nie okłamać, Salmonella enterica i ten jest nam bardziej znany i o nim będziemy rozmawiać. A drugi się nazywa Salmonella bugori i nie będziemy o nim rozmawiać. I w tym Salmonella enterica przeprowadzono rozróżnienie taksonomiczne też już prawie sto lat temu, aczkolwiek dzisiaj się posługujemy trochę inną klasyfikacją, nieco późniejszą, ale pierwsze takie próby były dawno temu, bo wtedy narodziła się między innymi dzięki polskiemu uczonemu Hirschfeldowi nauka zwana serologią. Profesor Batko, świętej pamięci botanik, zawsze był, <laughs> zwykł był mawiać, że, ale to były czasy przed genomiką i przed masowym porównywaniem genomów i myślę, że profesor Batko był takim wielkim pionierem taksonomii numerycznej i wykorzystywania analizy D N A w taksonomii, ale no w jego czasach w ogóle technicznie pewne rzeczy nie były możliwe. To były czasy moich studiów. Więc on pewnie, tak jak Lem w kwestii komputeryzacji, no nie, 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 nie mógł przewidzieć, że to się aż tak buchnie i rozwinie. I zwykł mawiać na wykładach, że nic ci nie powie takiej prawdy na temat pokrewieństwa organizmów niż surowica królika. Co to znaczy? Że No wszyscy różnimy się genami, ale geny na ogół kodują jakieś białka. No poza tym kodują jakieś tam R N A, które coś robią, w ogóle są takie sekwencje, które tylko regulują i niczego technicznie nie kodują, ale te, co kodują, kodują białka. Na og-, na ogół najczęściej. Yy, więc życie w jakimś sensie jest formą istnienia białka, gdyż jest yy, formą istnienia D N A. I te białka są różne, kwadratowe i podłużne. I dopóki nie można było porównywać sekwencji kwasów nukleinowych, no to porównywano te białka. Jak jest najprościej porównać białka, których też nie można zsekwencjonować, bo jeszcze nie ma takiej technologii? Ano, yy, podać królikowi dane białko, wyprodukować surowicę, która będzie je rozpoznawała, a potem patrzeć, czy to przeciwciało się mianowicie wiąże, czy nie wiąże. I jeśli to białko, a tak jest z tak zwanymi antygenami O, to są endotoksyny yy, Salmonella enterica, i z białkiem H, to jest tak zwany antygen rzęskowy, bo to jest bakteria gramujemna ruchliwa, więc ona ma takie specjalne bakteryjne rzęski, nie mylić z rzęskami orzęsków, to jest zupełnie inaczej skonstruowana rzecz, zupełnie inaczej działa i zupełnie inne ma pochodzenie ewolucyjne. No ale nazywamy je rzęską, gdyż wygląda jak rzęska. E, więc są dwa antygeny podstawowe w tej klasyfikacji, dwa białka, które mają bardzo różne warianty, a w związku z tym przeciwciała, ponieważ są specyficzne, to je bardzo roz-, różnie rozpoznają, albo rozpoznają, albo nie rozpoznają. I na tej samej zasadzie, na której rozróżniamy serologicznie grupy krwi, można rozróżnić wszystko serologicznie i spowodować zaistnienie tak zwanych serotypów. No i Salmonella enterica się właśnie dzieli na te setki, autentycznie setki serotypów po tych dwóch antygenach, czyli antygenie O i antygenie H. Teraz powiedziałam, że antygen O jest endotoksyną, jest, czyli jest jedną z czynników zjadliwości Salmonella enterica, ona ma jeszcze ich kilka. Czynniki zjadliwości to są takie y, struktury, białka, y, związki obecne w drobnoustroju chorobotwórczym, które w sposób bezpośredni powodują objawy chorobowe u człowieka, czyli powodują coś, co w konsekwencji daje objawy chorobowe i chorobę. Czyli to są właśnie te, te, te czynniki odpowiedzialne za to, że coś jest chorobotwórcze. To są czynniki zjadliwości, inaczej zwane czynnikami wirulencji. I teraz ten antygen O to endotoksyna, to oznacza, że bakteria y, musi pęknąć, że się tak wyrażę, żeby ta endotoksyna była w stanie nam zaszkodzić. Tak? Czyli na przykład, jeśli podamy antybiotyk i bakterie zaczną masowo ginąć, to tej endotoksyny uwolni się więcej. Dlatego w pewnych momentach pewnych zakażeń antybiotyków się już nie podaje, bo to może być jeszcze gorzej. Tak? Czyli nastąpi efekt gwałtownego uwolnienia endotoksyny. Yy, ale nie o tym miało być. Więc endotoksyna, endo w środku, to są toksyny, które dopiero jak komórka pęknie, a egzotoksyny to są toksyny, które, czyli trucizny dla nas, dla bakterii niekoniecznie, które bakteria wyrzuca specjalnymi mechanizmami. Ja powiedziałam i obiecałam Wam, że będzie o, kiedyś osobne spotkanie o systemach sekrecyjnych bakterii, już jest ich całe sześć, a to w ogóle nie jest jedyny sposób, w jaki bakterie pozbywają się swoich egzotoksyn.
I wysyłają je w świat, więc y, o tym będzie kiedyś osobno, ale to są egzotoksyny. To, co bakteria się, pozostając całkowicie nietkniętą, wyrzuca na zewnątrz, żeby zaszkodzić, y, sobie zrobić dobrze, a nam zrobić źle. Ten podział, który dzisiaj istnieje w salmonelli, on jest dla nas bardzo ważny, bo właśnie dla, ze względu na ten podział będzie jasne, kiedy to nosicielstwo jest, a kiedy go nie ma, ok? Także spokojnie, to nie jest taka taksonomia, żebyśmy sobie tu porozmawiali o tym, co jest napisane w Wikipedii, tylko albo w mądrych książkach do mikrobiologii klinicznej, tylko żebyśmy zrozumieli pewien proces. Że podziały taksonomiczne, im bliższe są tak zwanej rzeczywistości, bo w rzeczywistości rzeczy różnią się od siebie, mogą leżeć u podstaw pewnych autentycznych zjawisk. Przykład. Tablica Mendelejewa. Mendelejew nie miał pojęcia o powłokach i elektronach. To jeszcze nie była ta fizyka ani ta chemia. A jednak podzielił ze względu na pewne cechy i okazało się, że to jest zgodne z tym, co widać w naturze. Jak już umiano do tej natury głęboko zajrzeć, ile tam elektronów na ostatniej powłoce, tak? I wszystko się zgadzało z tymi rządkami i z tymi... Komórka w tej tabliczce, w tej tabeli była, okazało się całkiem prawidłowo wyznaczona. Jak już zajrzano w strukturę materii. Więc to jest dokładnie tak. Jeśli coś jest dobrze zrobione, to potem się okaże, że to ma swoją molekularną przyczynę. Nawet jeszcze ten tworzący daną klasyfikację może nie, nie znać tej przyczyny. Linneusz też nie znał przyczyn, a jednak podzielił świat roślin tak, że do dzisiaj możemy z tego korzystać. Dobra, to się nazywa podział Kaufmana-White'a. I on generalnie dzieli tę salmonellę enterikę na te kilkaset y, serotypów. I tak, są dwa, to się mówi podgatunki, czy najczęściej y, y, serotypy, które wywołują dury. Tak? Nie mylić, y, znaczy dury wywołuje kilka bakterii, bo to jest stara nazwa. Y, jeden dur salmonellowy nazywa się dur brzuszny i to go wywołuje salmonella typhi, ale to nie jest gatunek, rozumiecie? Tak się nazywa serotyp, dlatego te serotypy się przez wielkiej litery nazwę tą drugą, czyli salmonella z wielkiej i typhi z wielkiej, a nie z małej. No, bo to wcale nie jest ani gatunek, ani podgatunek. Serotyp. I drugi to jest salmonella paratyphi. Ona wywołuje dur y, rzekomy. Tutaj te dury, one na przykład to ludzie, którzy przeżyli obozy koncentracyjne i opowiadają, że nadchorowali. Nosicielstwo jest stałe. Czyli przeszliśmy dur, będziemy mieli w sobie salmonellę typhi do śmierci, w przewodach żółciowych najczęściej. I w pewnych sytuacjach będziemy mogli być zakaźni dla innych.
Taka jest prosta prawda. Dlatego musimy bardzo o siebie dbać, bardzo dbać o higienę, zwłaszcza higienę rąk, higienę toalety, higienę ręczników i okresowo się sprawdza, czy dany człowiek jest nadal. Dzisiaj w Europie właściwie nie występuje, chyba że ktoś przywlecze z trzeciego świata tą chorobę. Um, bardzo rzadkie to jest, natomiast nosicielstwo bardzo często jest do końca życia. I dlatego to serotypowanie ma takie znaczenie, bo ono jest w stanie właśnie powydzielać te, powiedzieć, to jest właśnie to, a to jest właśnie to, a to jest jeszcze coś innego. Natomiast to, na co najczęściej chorujemy, bo zjedliśmy lody, majonez, pasztet, zaraz wytłumaczę, dlaczego właśnie te produkty, to są salmonellozy, czyli to nie jest dur, tylko salmonelloza. I one są groźne tylko i wyłącznie u osób z immunosupresją. Kiedy osoby są z immunosupresją? Skrajne grupy wiekowe, czyli maleńkie dzieci do szóstego roku życia, kiedy układ immunologiczny jest jeszcze niedojrzały, i osoby starsze, naprawdę starsze wiekiem, yy, oraz sytuacja, kiedy ludzie biorą leki immunosupresyjne, są na terapiach onkologicznych i tak dalej, i tak dalej, tak? Na terapiach immunosupresyjnych przy chorobach autoagresyjnych. Ci ludzie naprawdę muszą uważać na zatrucia pokarmowe. I teraz tak, wśród tych salmonelloz mamy serotypy Enteritidis, Typhimurium, Virchow, H D R i jeszcze wiele innych. Ale te są najczęstsze w Europie i znajdowane w Polsce. To Enteritidis jest naprawdę najczęstsza, zaś Typhimurium, Typhimurium bywa, bywa stosowana w nauce jako model do pewnych rzeczy. Bada się, czy coś jest mutagenem, czy nie, korzystając ze szczepów Salmonella typhimurium. Nie będę dzisiaj opowiadać o teście Amesa, ale chodzi o to, że, że ta bakteria bywa wykorzystywana w laboratoriach do czegoś tam e, ważnego, więc e, jej nazwa też mogła obić się nam o uszy. W tym wypadku salmonelloz, nosicielstwo stałe jest bardzo rzadkie. Natomiast nosicielstwo czasowe, czasami niemal roczne czy kilkunastomiesięczne, się zdarza. Najczęściej ludzie są nosicielami bezobjawowymi przez kilka dni. Zwłaszcza jeśli przeszli objawowo tą salmonellozę. Ale uwaga! Nie każdą salmonellozę przechodzimy naprawdę głęboko objawowo, typu wymioty, biegunki, dreszcze, bóle brzucha, bóle w dole brzucha i tak dalej. Mm, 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 tak nie musi być. I możemy nawet nie wiedzieć, że przeszliśmy salmonellozę. A wtedy może się zdarzyć, że nawet kilka tygodni będziemy zakaźni dla innych, nie będziemy mieli o tym bladego pojęcia i wcale nie będziemy mieli objawów. Czyli trochę jest tak, że im, im słabiej się przeszło chorobę, tym dłużej można być nosicielem. To paradoksalne, ale właśnie to świadczy o tym, że układ immunologiczny sobie poradzi. Dobra, yy, więc tutaj stałe nosicielstwo jest bardzo rzadkie, nosicielstwo czasowe do kilkunastu miesięcy. I co to powoduje?
Co to powoduje? Ale najczęściej kilkudniowe. To powoduje, że jak ktoś chce pracować przy produkcji żywności, przy handlu żywnością świeżą, przy pakowaniu żywności, przy myciu i, i, i przygotowywaniu opakowań do żywności oraz z małymi dziećmi do szóstego roku życia, w jednostkach opieki zdrowotnej i w jednostkach opieki nad osobami starszymi, musi się okresowo, i mam nadzieję, że lekarze medycyny pracy o to dbają i są na to stosowne przepisy, pojawiać się ze skierowaniem i być przebadany na nosicielstwo salmonelli. To jest tak zwane, e, taka, <laughs> tak zwana pieczątka z sanepidu, <laughs> tak? Ostatecznie, bo to o to chodzi. I teraz to badanie to jest najczęściej badanie kału, które stwierdza, czy ta salmonella tam jest i jaka, lub też wymaz z odbytu, aczkolwiek tutaj są dwie szkoły, krakowska i warszawska, są tacy uważają, że na tej wymazówce musi być widać kał, a są tacy, którzy uważają, że trzeba mazać do pierwszej krwi. Czyli tą wymazówkę naprawdę dość brutalnie wzierać w, w odbyt. Nie mam zdania, nie pracowałam nigdy dla sanepidu, nie musiałam robić takich wymazów. Generalnie na pewno musi być widoczna krew i takie widzę zalecenia z większości jednostek sanepid w Polsce. Natomiast to badanie jest dosyć specyficzne, ponieważ trzeba się podać trzy kolejne dni pod rząd, czyli codziennie ten kał osobny, dzisiejszy, świeży, trzeba zanieść do analizy i dopiero po tych trzech negatywnych dniach, no bo ileś tam czasu trwa, prawda, od zakażenia, dostajemy na jakiś tam konkretny czas tą pieczątkę z sanepidu. Że, jesteś, że mamy taką możliwość, że nie jesteśmy nosicielami i teraz możemy się tym zajmować. Oczywiście to nosicielstwo może zajść w dowolnym momencie, więc te procedury dotyczące produkcji i sprzedaży żywności, takiej jak właśnie lody, bite śmietany, ale zwłaszcza lody, garmażerka tak zwana oraz majonezy, chociaż tutaj też są już takie procedury pasteryzacyjne specjalne stosowane. Problem polega na tym, że, znaczy szczęście nasze polega na tym, że ciepła woda z mydłem oraz podgrzanie generalnie likwiduje salmonellę. Ona jest bardzo termowrażliwa.
Natomiast no właśnie te, te, te produkty żywnościowe, których ani podgrzać, ani ugotować i jemy je na zimno, tu jest ten kłopot, zwłaszcza jeśli są świeże i są sprzedawane na ulicy, gdzie sobie nie możemy umyć rąk, no tam są papierki, sprzedawca jest w rękawiczkach, et cetera, et cetera. To się kropelkowo przecież nie rozprzestrzenia, tylko jak to mówią, yy, drogą fecal-oral, czyli yy, z pupy do ust, tak? I pośrednikami są na ogół ręce. Tyle chyba dziś zdążymy o salmonelli. A, jeszcze obiecałam, żeby powiedzieć, dlaczego, dlaczego majonez, dlaczego lody. Nosicielami naturalnymi salmonella są ptaki. I w ich kloace, pamiętacie, ptaki są tak skonstruowane jak gady. One nie mają osobno ujścia układu rozrodczego na zewnątrz, osobno układu pokarmowego na zewnątrz i osobno układu e, wydalniczego na zewnątrz. Wszystkie te trzy układy, tak jak u gadów, jak u dinozaurów, e, chyba było. Tak? Nie mamy takich szczątek, które przetrwały jak szczątki mamuta, żeby zbadać tkanki świeże, ale ufamy, że tak jest, skoro u wszystkich gadów tak jest i u ptaków tak jest. One, wszystkie te trzy układy zbiegały się w jednym wspólnym leju, który się nazywa kloaka. Jeszcze stekowce tak mają, ssaki niełożyskowe, ssaki bardzo, jak to się mówi, prymitywne, tak? W Australii, dziobak na przykład. One jeszcze tak mają, że też stek, czyli kloaka. Uchodzi wszystko w jedno miejsce. I w związku z tym to, co kolonizuje ich jelita, ostatecznie może znajdować się na skorupce jaja. No i są oczywiście te technologie bardzo proste, które polegają na tym, żeby wrzątkiem tą skorupkę zlać, zanim się to jajko chce rozbić, otworzyć i korzystać z niego. Zwłaszcza do takich produktów świeżych. Jeśli sami robimy w domu majonez, jeśli sami robimy w domu lody i bijemy, bijemy z, z jajek, nie tylko ze śmietany. Jeśli sami w domu robimy tego typu y, sosy zimne z wykorzystaniem jaj, to jest bardzo niezbędne, żebyśmy wcześniej te jajka tak potraktowali. Tak? Oczywiście kury są okresowe i w takich profesjonalnych fermach unika się sytuacji, gdzie ta salmonella, że te kury miały jakikolwiek kontakt i tak dalej, no ale lubimy jaja ze zwykłego wybiegu, świeże, od chłopa tak zwane, no a tam nikt takich testów nie prowadzi. No i, i słusznie, bo to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żebyśmy my się zachowywali prawidłowo, nie? Nie kury, żeby nie były nosicielami bakterii, które są dla nich zupełnie naturalne i w zasadzie nie są dla nich szkodliwe. Dobra, to by chyba było dzisiaj naprawdę na tyle na temat salmonelli. Jak wakacje, to wakacje. Uważajcie na siebie, zwłaszcza na swoje dzieci.